Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza <laughs> u Jacka Recyklera. O, no już głową zahaczyłem, o, ale gigant. Co mamy? Co mamy? Zobaczcie, co mamy. Dwie paczuchy. Powiem wam tak. Ta na spodzie jest od kolegi Piotra z kanału Agrohuta. O tej paczce nie miałem w ogóle pojęcia. Znaczy, pojęcie się pojawiło, gdy się pojawiła informacja na impoście, <laughs> że paczka do mnie w drodze. W ogóle na ten temat nie rozmawialiśmy, także tu będzie naprawdę niespodzianka dla mnie, <laughs> zarówno jak i dla was. Tutaj w paczce coś, coś być może trafi tu do kolekcji, jakieś narzędzia, to też coś na ten temat wiem od kolegi no, Mateusza, od widza, ale za chwileczkę wam wrzucę zdjęcie. Zobaczcie, zobaczcie, nad jakimi autkami kolega pracuje. To normalnie <laughs> ja te zdjęcia oglądałem sobie z pół godziny. Piękne sztuki. Jeżeli mi się uda wrzucić, to właśnie widzicie te zdjęcie. Sami możecie powiedzieć, że autka naprawdę piękne. Ja szanuję i podziwiam ludzi z pasją, którzy dbają o, o to, aby takie rzeczy nie poszły w zapomnienie. Także szacun, naprawdę szacun wielki. Yy, oczywiście ja za tą paczkę, za jedną i za drugą się zrekompensuję. Yy, tutaj <laughs> dla Piotra myślę, że mam czym się zrekompensować. Tak myślę, bo nie wiem, co jest w środku. Tu zbieramy, zbieramy, wiemy co. Także coś na wymianę, coś może w prezencie. No nie wiem, naprawdę nie wiem, co jest w środku, ale dobra, bo tam będę gadał, że wiesz, nie wiesz, wiesz, nie wiesz. Yy, są u mnie fanty złomowe. Yy, znowuż nie ma rewelacji. <laughs> Znowuż nie ma rewelacji. Także dziękuję tym, co o mnie dbają, żeby u mnie coś się działo. Dziękuję wielkie yy, chłopaki za paczuchy. Yy, że nic nie ma. No jest petarda. <laughs> Powiem wam, jest jedna petarda, to tak nie ma co kłamać. <laughs> Znowu Julka to była. Yy, yy, od kolorofonów C trzydzieści trzy, odwrotnie. Yy, ja jedne gdzieś mam takie. Podobne. Ja mam chyba z suwakami. Były takie z suwakami, z pokrętłami. Yy, żółty, czerwony, pewnie i zielony czy niebieski. Yy, do regulacji kolorofona. Także no, fajny gadżet <laughs> lat minionych na targ. Skrobak, skrobak do świń, do ściągania paznokci. <laughs> Kiedyś taki znalazłem, nie wiedziałem dokładnie, do czego to służy. <laughs> Myślałem, że ręka <laughs> haka fina, <laughs> czy tamtego jakiegoś innego haka, <laughs> kapitan hak. Wisi u mnie, wisi, będą wisiały dwa.
Bo nikt mi nie zabroni. <laughs> Także sobie powieszę. Yy, co jest u mnie? Co jest u mnie? Yy, u mnie są jakieś nożyczki stalowe, to, to wiadomo do czego. Yy, niedługo zacznę budowę. Niedługo zacznę budowę. Jeszcze trochę. Yy, jakiś młotek. Yy, co mamy? Cążki, obcęgi. No, powiedzmy, że w miarę się schodzą, to trzeba było przyszlifować jeden rożek i będzie ok. Yy, fajnie. Yy, klucz taki nasadowo-rurkowy. Yy, co tu mam jeszcze? Yy, łyżkę. Łyżkę do opon, <laughs> do ściągania opon. Yy, sygnatury. Sygnatury nie widzę, czyli jakaś tam zwykła łyżka. Yy, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. <laughs> Nasadka Made in Poland trzydzieści dwa. Yy, taka wiecie, koronkowa nasadka. Kolejna nasadka też Made in Poland, to gdzieś tam z zestawu dwadzieścia siedem. Zestawu, no ale z zestawu tylko te dwie sztuki były. Yy, taki fajny klucz yy, rowerowy, motorowy. Ja pierwszy raz taki znalazłem. Tam jest jakaś sygnatura nawet. Yy, S B. S B. No, ciekawe do jakiego to roweru, czy też motocykla mogło być. Pewnie dedykowane było do jakiegoś. Ciekawe, czy to się składa nawet. Pewnie się składa. No także fajny kluczyk. No ciekawostka dla mnie, ciekawostka. Yy, elektronika, elektronika. Yy, dwie jakieś płyty. Zobaczcie, nowiuśka, nowiuśka sztuka, nie założona nigdzie. Yy, zaczep, tak? Yy, do przyczepy. Mówię, nówka sztuka, fabrycznie jeszcze <laughs> pokryty minią. Nie, to są te, to chyba są do te, te to trzeba przyspawać. Szkoda, że był tylko jeden, no ale był. <laughs> Ale był. No i mój strzał dnia, to się przeniosę tutaj. Zobaczcie, jaki piękny stojak do choinki. Na choinkę, do choinki. Stary niemiecki, chyba niemiecki. Ein Wochlen, Lichten, liebe Deutschland, ich tam, ich tam, <laughs> gdzieś tam, gdzieś tam. Nie wiem, nie znam y, niemieckiego, chociaż uczyłem się chyba ze trzy lata. Nie pamiętam, umiem tylko powiedzieć do swidania. Sieben, <laughs> komm nach Hause, Kinder machen. O, to mi utkwiło w głowie. Komm nach Hause. To pewnie jakieś życzenia. Życzenia po niemiecku, coś takiego. <laughs> Nie wiem, ale jest piękna sztuka. Piękna sztuka, naprawdę. <laughs> Zastanowię się, zastanowię się bardzo mocno nad tym, czy nie zostanie w mojej kolekcji, bo ja takie rzeczy właśnie niecodzienne, niecodzienne bardzo lubię. Muszę sobie oczyścić. Oczyszczę, yy, oczyszczę, no i chyba poleci na półeczkę. <laughs> Być może niedługo tu wlecą regały, ale to jeszcze daleka droga. Yy, także no, fantów nigdy za dużo. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Yy, opłacało się. No a teraz co? No przejdziemy do paczek. Przejdziemy do paczek. Najpierw paczka od kolegi Mateusza, no tego, tego widza z tymi pięknymi autami, naprawdę, <laughs> no szacun wielki raz jeszcze. No i dobra, paczka, paczka jak widać O, uległa otwarciu. Mam nadzieję, że nie przeszkadzają wam te psy w tle, bo mnie, za przeproszeniem, wkurwiają strasznie. Yy, a to tam yy, nie będę, nie będę tutaj zapo- <laughs> zapowiadał tego tematu na temat tych yy, kundli, no bo to kundle. Dobra, yy, nie było tematu. Yy, szczekają, nie szczekają. Lubię wypełnienia, naprawdę powiem wam, lubię wypełnienia paczek. Co pierwsze mamy? Yy, fajny świderek do drewna, czy też do skóry. Ja zacząłem je zbierać ostatnio. Może nie tam, że, że kolekcjonować, ale, <laughs> ale zbierać. No i tu mamy yy, pierwsze zawiniątko z kątami. Yy, to to pewnie Kowalski taki przebijak. Troszkę szczerbaty, nie szkodzi, ja też bym zabrał tak czy siak. Yy, młotek <laughs> też bym zabrał tak czy siak. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, ja sobie siedzę wygodnie. Mam nadzieję, że wy też wygodnie siedzicie. Kluczyk, kombinerki, narzędzi nigdy za dużo. Ja na narzędzia nigdy nie narzekam. O! Podobny mam. Oczywiście to trafia do kolekcji moich dziwacznych kluczy. Także dzięki wielkie za taki gadżet. Polski klucz oczkowy. No, piękne nożyczki, ale tu jest, mam jakąś sygnaturę. Wis, Quality. W, w, dobra, ja nie mam okularów, ale tu też jest sygnatura. Ja nie chodzę w okularach, <laughs> albo całym dniu na słońcu, ja w takim półmroku yy, dość słabo widzę. Yy, coś mamy jeszcze, to nie koniec oczywiście. Łup, tam coś widzę. Babiczka. Yy, powiem wam tak. Na ostatnim pchlitargu, yy, no co, sprzedałem wszystkie babeczki. Wszystkie babeczki mi się sprzedały. Mam tu chyba gdzieś tu jedną, yy, gdzieś tam jedną i na stole jedną. Yy, także, no co, babeczki lubimy, stare cążki, jest i młotek i piękniasta, piękniasta sikiera, siekiera, bo mnie wszyscy poprawiają, a ja sobie lubię powiedzieć sikiera i tyle. Yy, jak się nie mylę, to będzie osowiec. No, trochę szczerbata, nie szkodzi. <laughs> Ja też jestem szczerbaty, <laughs> mam szparę między zębami i też mówią, że nie szkodzi. Yy, kowalska robota, zostają u mnie. Gdzieś trafią sobie na gwoździka. Piękna sztuka. Ja takie rzeczy, kurczę, nie wiem, czy widzicie, może gdzieś źle pokazuję. Uwielbiam takie rzeczy. Stare narzędzia, stare narzędzia z duszą, spracowane. <laughs> Trafiałem do mojej kolekcji kolejne nożyczki <laughs> do projektu Jeż. <laughs> Super, dzięki wielkie. Nożyczek nigdy za dużo. Made in Poland to już mówi samo za siebie. Klucz P R L u.
<laughs> Kolejne nożyczki, kolejne nożyczki gerlachowskie, gerlachowskie, super sprawa. Trzecie nożyczki, ja się cieszę, mi się udało dzisiaj wyhaczyć. No i jeszcze jedna Shakira, także dzisiaj od kolegi Mateusza, <laughs> który ma te piękne auta, jeszcze raz szacun wielki, kolejna siekiera, także fajnie, fajnie. No co, dzięki wielkie za paczkę. Ja oczywiście no gromadzę, gromadzę powoli, ale z pewnością będzie jakiś taki fajny strzał, że tego towaru się zbierze. Tajemnica, nie wszyscy muszą wiedzieć jakiego, że się zbierze. No i co? I, i się wyślę, nie? Także co, teraz przejdziemy do paczuchy od Piotra z kanału Agrohuta. Oczywiście do Piotra zapraszam na kanał. U Piotra też są bardzo fajne maszyny, <laughs> traktory, z cudeńka, cudeńka, także no chłopaki, szacun dla was, oboj, oboju, obojgu, <laughs> oboju, <laughs> obu, dobra, lecimy z paczką. No dobra, yy, powiem wam tak, jako że tam wiedziałem yy, w tamtej paczce mniej więcej co będzie, to w tej nie mam zielonego pojęcia, ale zobaczcie, zobaczcie, u kolegi też są takie piękne maszyny. Yy, dzięki, dzięki Piotrze za super naklejkę. Tam jest więcej u Piotra ciekawych traktorów, jak ktoś lubi, yy, zapraszam do Piotra na kanał. I oczywiście jak ktoś jest ciekawy, yy, co Piotr dostanie ode mnie. O, magnesior! Super sprawa, muszę też na tym pomyśleć, co Piotr dostanie ode mnie w zamian, bo pewnością coś ode mnie wyjedzie. No to śledźcie Piotra kanał Agrohuta, będziecie wiedzieli. Tu mamy. Domyślam się już, to nie są ogórki. <laughs> Ja pierwszym razem palnąłem, że u Piotra ogórki. U Piotra jest też pasieka, pasieka, którą prowadzi ojciec Piotra, tak? Miodzik, no miodzik, miód lipowy. Kurczę, Piotrze, swojego miodu zostało tyci, tyci, no, do wszystkiego i do bigosu. <laughs> U mnie leci do herbatki i to super sprawa. Dziękuję Ci bardzo, naprawdę dziękuję Ci bardzo. No fajnie, fajnie, fajnie. No to tym razem może ogórki. <laughs> Nie no. Miód malinowy, ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy istnieją. Nie miałem zielonego pojęcia, że istnieje coś takiego jak miód malinowy. Ale super sprawa. Uuu, panie kolego. <laughs> Ja pierdziu. No, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. <laughs> Nic nie musiało być więcej w tej paczce. Yy, powiem wam, że ta paczucha waży dwadzieścia trzy czy cztery kilo. Ja sobie ją zważyłem, bo <laughs> coś mi ciężko było. <laughs> Młodego wysłałem do paczkomatu, <laughs> żeby się przejechał. Yy, mówił, że ciężka elektronika. No to, to wiadomo, że ja coś to bardzo lubi. Także <laughs> tu nie będę ukrywał swojego zadowolenia. Tu jest, tu jest coś. Aha. Czy to jakiś stycznik?
Nie mam pojęcia, ale jakaś elektronika. Tu widzę jakąś płytę. Kurczę, nieprzygotowany jestem, ale tu jest elektronika. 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 Jak ktoś się okaże, że było coś takiego naprawdę ważnego, <laughs> to nie omieszkam wam o tym opowiedzieć. Na pewno. Yy... No już od Piotra miałem coś takiego. Elektronika do rozebrania. Styczniki. <laughs> Tego mi brakuje bardzo mocno. <laughs> To ja uwielbiam dorobić tych styczników. Jest to cała kupa. Pozwolę sobie, pozwolę sobie odrzucić. Yy... Saxiama. Pompka, o, działająca. Także gadżet na politarku mnie nie ma roweru. Nie jeżdżę na rowerze. Tutaj mamy jakiś wkrętak. O! Nawet działczy. Nawet działczy. To chyba na baterię jest nawet. O kurczę mać. Jeżeli, <laughs> jeżeli działa, no działa. <laughs> Ja wiem, co moja córa by nie chciała, ja jej tego nie pokazuję. <laughs> Nawet jej tego nie pokażę. Nie woła mi tutaj. Yy, więcej elektroniki. Więcej styczników. Yy, od pompy zanurzeniowej. Kurczę, nie łupałem nigdy w środku, nie wiem, tam chyba taka kulka jest siwa. Czyli łupałem. O Jezu, to jest ta pompa. <laughs> To robiło tą wagę. Yy, także będzie coś na demontaż. Kawałek żeliwa, yy, tam powinna być miedziucha, kawałek nierdzewki. <laughs> Przerabiałem te tematy. Niejednokrotnie wam powiem tak w tajemnicy. Yy. Yy. Czy to jest od tej pompy? Nie wiem, ale w każdym bądź razie jakiś kawał silnika też naprawdę, kurczę, ciężki. <clears throat> Tracę głos. Tracę głos. Styropianu. Styropianu nigdy za dużo. Yy, lampeczka warsztatowa. Yy, tu pewnie jest magnesior. Nie wiem, czy to na baterię było? Pewnie na baterię. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, sprawdzimy. <laughs> Yy. No ja się zastanawiam, bo ja nie znam takich rzeczy. Nie znam takich rzeczy. Takie rzeczy znam. To jest od jakiegoś przekaźnika, znaczy od stycznika. Yy. Tu pewnie jest jakiś przekaźnik. Chociaż też nie wiem, nie mam pojęcia. Fastet. Ale są mądre głowy, co na pewno mi napiszą, co to było i od czego to było. To był, to był stycznik. Yy. Płyta komputerowa, czyli coś do tamtego kartona, bo tam się zbiera paczuszka yy, dla kolegi Tomka, który też śle bardzo piękne, fajne paczuszki. Yy, więcej elektroniki, troszkę do demontażu. To z jakiegoś komputera chyba. I Zasilacz. Ej, już zaraz, już słyszę mojego potwora. <laughs> Już słyszę moją córę, wyleciała na dwór. Yy, więcej elektroniki i to już jest wszystko z tego pudła. Także panowie, yy, szacun, dzięki wielkie. No wiem, wiem jak komuś się odwdzięczyć. Yy, no super, <laughs> cieszę się znowu jak małe dziecko. Dziękuję za miodzik, dziękuję za fanty, dziękuję za przedmioty do demontażu. Będzie co robić. Yy, Jeszcze raz szacun wielki panowie za wasze maszyny, za to co robita. No i co, trzymajcie się, na razie, heja.